Cześć bliźnięta, miło mi Was widzieć w czytaniu na grudzień 2021. Oczywiście mam nadzieję, że czytanie będzie z Wami rezonowało, ale miejcie na uwadze, że jest to czytanie ogólne, więc wcale nie musi. Ale generalnie mamy tutaj kilka części, więc może czytanie na przykład na miłość będzie z Wami rezonowało, albo na karierę, albo na ducha. Także śmiało klikajcie w czasówki, oczywiście po premierze, bo wtedy są najbardziej akuratne i może czytanie Was przeniesie do odpowiedniego momentu. Dodatkowo, kochani, możecie obserwować mnie na Instagramie i na TikToku. Na TikToku dodaję czytanie pod tytułem Wybierz kartę, a na Instagramie często wrzucam, może nie to, że często, ale raz na jakiś czas wrzucam zdjęcia rozkładów albo różnych takich tam rzeczy. Moi drodzy, co jeszcze? Jeżeli ktoś chciałby zapisać się na czytanie na 2022 rok, żeby zerknąć, jak będzie wyglądało jego życie, zobaczyć, jak to może wyglądać, no to oczywiście zachęcam do zapisania się przez Instagrama albo przez maila. No, tak to widzę, moi drodzy. I lecimy do Waszego czytania ogólnego, więc tak. Mamy pierwszą kartę, sprawdźmy jaką. Mamy rycerza, nie rycerza, Boże, króla różdżek. Tutaj myślę, że ta karta zdecydowanie daje mi takie vibesy motywacji, ale też dużo siły, więc Wy macie siłę i motywację do osiągnięcia jakiegoś celu. Wy doskonale wiecie, jakiego celu, a jeżeli jeszcze nie wiecie, to myślę, że w grudniu się dowiecie. Myślę, że tutaj Wasze cele będą naprawdę osiągane czasami z dnia na dzień. Myślę, że tutaj, gdzieś tutaj może się tak pojawić, że Wy po prostu coś sobie pomyślicie i nagle to się dzieje. No ale pamiętajcie o tym, że Wy już macie jakieś doświadczenia życiowe, nie zapominajcie o tym, żeby właśnie z nich korzystać, żeby niektórych decyzji nie podejmować zbyt pochopnie, no bo nie do końca na tym to wszystko polega. Pamiętajcie, że król różdżek jest dojrzałą energią, on nie robi głupot aż tak dużo przynajmniej. No więc tak to widzę, dodatkowo wiecie, dużo optymizmu, siły, więc naprawdę wygląda to super. Zobaczmy, co mamy dalej. I mamy kapłankę. Wydaje mi się, że tu część z Was będzie polegała bardzo mocno na swojej intuicji i na tym, co Wam, że tak powiem, serce, co Wam uczucia podpowiadają. No ale generalnie kapłanka posiada bardzo dużo też wiedzy, więc to się też zazębia właśnie z tym naszym królem różdżek, który jest obok. On jest osobą dojrzałą, z doświadczeniem i z ogromną wiedzą. Kapłanka tak samo, tylko że on jest bardziej tym pierwiastkiem męskim, kapłanka jest pierwiastkiem żeńskim. Ale jak zobaczycie, tutaj mamy dwa filary, dwa różnokolorowe filary. Jeden jest czarny, drugi jest biały. One się balansują, więc to jest taki trochę yin-yang w tej konfiguracji. No ale pamiętajcie, żeby właśnie ufać sobie, ufać swojemu wewnętrznemu głosowi, tak? Słuchać siebie po prostu i myślę, że będzie naprawdę, naprawdę okej.
Zobaczmy, co mamy dalej. I ostatnią kartą tutaj jest pustelnik, energia panny. Wydaje mi się, że Wy się czegoś będziecie bać, Wy będziecie czuć się momentami osamotnieni, bo wydaje mi się, że Wy po prostu będziecie odczuwać jakiś taki strach, którego nie do końca będziecie potrafili opisać, który nie do końca będziecie wiedzieli, jak opisać, i ten Wasz wewnętrzny strach, wewnętrzne przekonanie, że coś jest nie tak, no będzie bardzo, bardzo ciężko opisać właśnie innym ludziom, żeby oni mogli nam pomóc. No nie ma jak po prostu tego zrobić, no bo to jest Wasze uczucie. I wydaje mi się, że Wy w pewnym momencie, po kilku próbach zapewne opisania tego, co się u Was, że tak powiem, w ciele, umyśle, sercu dzieje, zaczniecie uciekać od tego właśnie ze strachu przed brakiem akceptacji, przed brakiem zrozumienia i stwierdzicie, że lepiej być samemu i sobie samemu z tym poradzić, niż żeby prosić kogokolwiek o wysłuchanie albo co w ogóle wydaje Wam się abstrakcją, o radę. Więc no tak to widzę. No i pamiętajcie o tym, że nie zawsze tak to wygląda. Możliwe, że po kilku próbach wyjaśnienia faktycznie osoba, z którą chcecie skomunikować, to zrozumie, więc warto dawać szansę. Mam nadzieję, że ktoś będzie na tyle na podobnym poziomie emocjonalnym co Wy, że będzie w stanie po prostu to zrozumieć. Tak to widzę, moje bliźnięta. A teraz przejdziemy sobie do rozkładu na miłość dla singli. No więc zobaczmy, co u moich bliźniąt w grudniu 2021, jeżeli chodzi o miłość dla singli. Zobaczmy, jaką mamy pierwszą kartę. I mamy tutaj czwórkę różdżek. No generalnie czwórka różdżek jest taką kartą celebracji, czasami ślubów, ale ja u Was tak czuję, że może kogoś poznacie, może kogoś ciekawego, właśnie na jakiejś imprezie, może na, nie wiem, na jakiejś imprezie firmowej albo w pracy, może u znajomych na jakiejś domówce. Niektórzy sobie robią właśnie wigilię też taką dla znajomych, więc może ta osoba gdzieś tam właśnie na takiej wigilii się pojawi. Myślę, że to jest bardzo duża szansa właśnie na poznanie kogoś interesującego, na poznanie kogoś nowego. I myślę, że to może być właśnie przez znajomych, przez jakieś osoby, które już oboje znacie, no i właśnie w taki sposób się na siebie natkniecie. Jest to bardzo, bardzo ciekawa opcja. Jestem ciekawa, jakie są dalsze karty. Więc zobaczmy. Mamy siódemkę mieczy, okej. Ja na Waszym miejscu bym No bym lekko uważała, no bo to może być taka osoba na początku, która no gra chojraka i pokazuje, że jest super, a potem no może się okazać różnie. Ale generalnie wydaje mi się, że to może być po prostu osoba, która no sprawia bardzo dobre pierwsze wrażenie, a później myśli, że no gdzieś to straci i dlatego tak się stara na samym początku, żeby faktycznie zrobić efekt wow. Ale wydaje mi się, że Wy bardzo docenicie tą osobę, więc jakby nie jest to potrzebne, żeby ona zgrywała przy Was kogoś innego. Może mieć jakąś taką typowo strategię podrywową, ale wydaje mi się, że Wy akurat to przejrzycie bardzo szybko. No jestem ciekawa, jaka jest ostatnia karta, no ale generalnie tak mi się wydaje, że no ta osoba może grać taką twardą, może grać całkowicie inną niż faktycznie jest. No ale zobaczmy, jaka jest ostatnia karta, bo teraz to jestem no niesamowicie ciekawa. No i mamy kapłankę, no właśnie, wydaje mi się, że Wy po prostu to bardzo szybko przejrzycie, Wasza intuicja jest na miejscu, więc jakiekolwiek zagrania ze strony tej osoby, które po prostu nie są w jej charakterze, Wy od razu wyczujecie. Wyczujecie pismo nosem, Wasza intuicja jest na bardzo wysokim poziomie. No i Wam zawsze podpowiada, że no nie, ta osoba w ogóle coś tam ściemnia, coś tam oszukuje. To nie znaczy, że ta osoba jest złą osobą, to nie znaczy, że ta osoba ma jakieś niedobre intencje w stosunku do Was, nie. Wydaje mi się, że po prostu ta osoba może być najzwyczajniej w świecie zagubiona. I wydaje jej się, że lepiej założyć maskę, lepiej pokazać, że jest się twardym, że nie ma się, nie wiem, jakichś tam przeszłości, uczuć i tak dalej. Można zgrywać właśnie twardziela i udawać kogoś, kim się nie jest. Ale generalnie wydaje mi się, że przy Was będzie w stanie się otworzyć. Będzie w stanie w końcu być sobą, w końcu pokazać, jaką jest prawdziwą osobą, pokazać tą swoją prawdziwą twarz. I tak jak Wam powiedziałam właśnie, możliwe, że na jakiejś imprezie, możliwe, że jakiś alkohol będzie związany no i z tym wszystkim. I możliwe, że wiecie, no przy alkoholu nieraz nam się po prostu język rozplątuje, no i pokazujemy swoją właśnie prawdziwą twarz. Także no nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie to wyglądało mniej więcej tak, że po prostu poczujecie, że ze sobą możecie bardzo dużo porozmawiać. Nie wiem, czy tu jakiś związek później z tego będzie. Tego na razie nie widzę. Widzę poznanie osoby, interesującej osoby, intrygującej osoby dla Was. Ale myślę, że z problemami. Myślę, że z problemami właśnie z zaufaniem, z też taką pewnością siebie, tylko że może na początku Wam się wydaje, że ta osoba jest bardzo pewna siebie, ale generalnie myślę, że czasami, no zazwyczaj nawet, no nie jest właśnie, nie jest pewną siebie osobą. Ale to może być po prostu związane z jakimiś traumami z przeszłości, może w ten sposób, jakimiś przeszłymi relacjami i tak dalej. Więc naprawdę dajcie tej osobie szansę, żeby się Wam wygadała. A co z tego będzie? Zobaczymy. No, ja tam na razie bym się nie nastawiała na żadne większe związki i tak dalej. No niemniej na pewno jakaś relacja z tego wypłynie.
Będzie Wam się dobrze rozmawiało, będzie Wam się naprawdę fajnie spędzało czas razem, więc myślę, że nie ma co się nie wiadomo jak nakręcać, a wysłuchać po prostu, porozmawiać. To zawsze jest fajna znajomość i myślę, że to będzie ciekawa znajomość. No. Tak to widzę moje single. Lecimy do rozkładu dla osób w związkach. Dobrze, kochani, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało u osób w związkach właśnie w grudniu 2021. Zobaczmy, co u moich bliźniaków w związkach. No i mamy maga w pozycji odwróconej. No ten mag w pozycji odwróconej no trochę mnie martwi w jakiś sposób, no bo to jest karta generalnie, która powinna Wam dawać wszystko, powinna Wam właśnie dawać taki pełen pakiet, powinno być właśnie okej, nie powinno być żadnych problemów, a on się tutaj pojawia nam niestety odwróconym. Wydaje mi się, że jakieś problemy w tej relacji niestety się u Was pojawią. Mogą być to mniejsze bądź większe problemy, może brakować czegoś. Ja bym stawiała, nie wiem, na przykład na zaufanie. Gdzieś zostało w jakiś sposób nadwyrężone to zaufanie, na kimś się po prostu przejechaliście, więc chcecie podejść do tego bardzo, bardzo ostrożnie. Co mnie absolutnie nie dziwi, no bo ostrożność jest potrzebna w każdej relacji, a jeżeli ktoś naruszył Wasze zaufanie, bo dostał dość duży kredyt, a po prostu sobie pofolgował, no to nic dziwnego, że gdzieś tego zaufania brakuje. Brakuje Wam po prostu wiary w tą relację, że to się jeszcze bardziej rozwinie, a się poukłada i tak dalej. No i myślę, że w jakiś sposób może tutaj no, brakować Wam pewności, czy chcecie z tą osobą być dalej, czy po prostu ta osoba jest na tym samym etapie związku, w tym samym momencie swojego życia, w którym jesteście Wy i czy razem możecie ruszyć dalej po prostu. Zobaczmy, jaka jest druga karta. No mamy dziewiątkę pentakli i myślę, że dostaniecie jakieś zapewnienie. Dostaniecie jakieś zapewnienie, że ta osoba jest tą osobą, z którą chcecie ruszyć dalej. Tutaj, że jest osobą, z którą możecie być po prostu bezpieczni, z którą czujecie się bezpieczni, z którą wasza energia jest po prostu czysta i dobra. Myślę, że ta dziewiątka pentakli generalnie pokazuje nam bardzo takie, chciałam powiedzieć dostojne życie, ale takie życie w dobrobycie, życie, na które zapracowaliście i myślę, że ten luksus bycia razem, zresztą to też jest karta luksusu, ale luksus bycia razem po prostu jest czymś, na co zasługujecie. I myślę, że ta dziewiątka pentakli, ta karta pokazuje Wam, że Wy potraficie zaspokoić nie tylko swoje potrzeby emocjonalne, ale też materialne, albo nie tylko materialne, ale również emocjonalne. To wszystko jest bardzo, bardzo harmonijne i zbalansowane, a dodatkowo Wy nie jesteście tacy...
Władczy, żądni po prostu atencji, nie musicie cały czas, nie oczekujecie od tej osoby, że ta osoba cały czas przy Was będzie i będzie Was prowadziła za rękę. Nie. Wy prowadzicie swoje życie, ta osoba może prowadzić swoje życie. I na początku zastanawiacie się, czy to nie świadczy o tym, że jest ten związek w jakiś sposób wybrakowany, patrząc na tego maga. Ale nie, to świadczy o tym, że ten związek jest po prostu dojrzały, że to jest ten związek, który pozwala nam się rozwijać jako jednostka i zarazem jako para, tak? Więc naprawdę tutaj warto walczyć o tą relację i absolutnie nie warto jej kwestionować. Myślę, że Wy po prostu macie na tyle dobrze, że Wy się po prostu zastanawiacie, czy faktycznie to jest jawa, nie sen, nie? Zobaczmy, jaką mamy trzecią kartę. I mamy tutaj Waszą kartę, mamy kartę bliźniąt i to jest fajna energia pod tym względem, że Wy się czujecie naprawdę sobą w tej relacji. Wy nie musicie oszukiwać, Wy nie musicie kłamać, Wy nie musicie nikomu imponować. Wy sami po prostu będąc sobą imponujecie swojej osobie i myślę, że to działa też w drugą stronę. Absolutna harmonia, naprawdę. Możliwe, że połączenie dusz, możliwe, że bratnie dusze, bliźniacze płomienie, gdzieś się spotkaliście po prostu i no i wiemy, że to jest to. Naprawdę ja czuję, że to jest to. Jeżeli Wy oczywiście tego nie czujecie i czujecie, że to nie jest dla Was czytanie, no to możecie pominąć, przejść do następnej części. Niemniej dla tych, którzy potrzebowali takiego znaku, potrzebowali upewnienia się, czy ta osoba jest tą osobą i wewnętrznie czuli, że tak i chcieliby, żeby tak było, to myślę, że to jest takie potwierdzenie właśnie. To jest potwierdzenie tego, że jesteście w dobrym miejscu właśnie z dobrą osobą, z osobą, której szukaliście i z osobą, która szukała Was też. Więc no to wygląda naprawdę fantastycznie. Myślę, że możecie być w tym związku i być w tym związku szczęśliwi, jeżeli jesteście w tym związku szczęśliwi, jeżeli wiecie, że wasza osoba też jest w tym związku, w tej relacji szczęśliwa, no to kochani, no warto, po prostu warto. Dla tych kart po prostu warto, dla siebie warto. Dobrze, kochani, lecimy dalej i przejdziemy sobie teraz do czytania na pracę, karierę i finanse. No dobrze, więc sprawdźmy, co u Was, moi bliźniaki, w grudniu, jeżeli chodzi o pracę, finanse i karierę. Zobaczmy. Mamy trójkę pentakli. Dużo pracy, naprawdę dużo pracy, dużo dopieszczania szczegółów. Myślę, że na razie wkładamy w swoją pracę, w to, co robicie, jak najwięcej, ponieważ no, ten Wasz wysiłek zostanie doceniony. Ten Wasz wysiłek w jakiś sposób zostanie zauważony. No i warto, naprawdę warto, to jest gra warta świeczki. Myślę, że w jakiś sposób będziecie tak jakby No dlatego się starali, że no naprawdę potrzebujecie, żeby ktoś Was zauważył, potrzebujecie pieniędzy, potrzebujecie właśnie jakiejś dodatkowej gotówki, więc bardzo możliwe, że nawet nadgodziny jakieś będziecie brali, potrzebujecie no właśnie dodatkowej, ekstra pieniędzy. I wydaje mi się, że część z Was weźmie jakieś dodatkowe zlecenie na przykład, albo coś nowego, bo gdzieś tam wiecie, że święta i te sprawy, no sytuacja inflacyjna jest jaka jest, wszystko drożeje, no i wiecie, że po prostu musicie coś sobie dorobić, tak aby właśnie te święta wyglądały całkiem przyjemnie. No i myślę, że dla części z Was pocieszeniem jest to, że trójka pentakli generalnie mówi o tym, żeby się aż tak nie przejmować, że te pieniądze faktycznie do Was przyjdą. Włóżcie oczywiście pracę, ale myślę, że to się poprawi na pewno, bo trójka pentakli jest kartą właśnie poprawy. Zobaczmy, co mamy dalej. I mamy czwórkę pentakli. Zobaczcie, mamy progres, mamy 3, 4, więc to też może oznaczać właśnie jakąś poprawę, jakiś wzrost. No ale wydaje mi się, że tu no, ta czwórka pentakli też pokazuje, że Wy będziecie zaciskać pasa, że w jakiś sposób po prostu nie możecie przesadzić, bo jeżeli poczujecie lekką poprawę, to myślę, że możecie no, wydać troszkę więcej niż planowaliście, a nie, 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 naprawdę zaplanujcie sobie budżet tak, no, żeby było w miarę Waszych możliwości. Naprawdę uważamy na wydatki, bo możemy się na coś tam nadziać i może być nieprzyjemnie. No a wtedy po prostu utkniemy w jakimś takim starym, utartym wzorze, który powtarzamy co roku, że przed świętami nagle nie mamy hajsu, nie mamy pieniędzy, więc warto naprawdę wszystko sobie zaplanować i powoli, sukcesywnie kupować prezenty i pamiętajcie, żeby robić to naprawdę na miarę własnych możliwości, no bo trudno, żeby nie wiadomo jaki tam prezent kupić, a potem przez cały styczeń żyć o chlebie i wodzie. Jakby nie na tym rzecz polega, tak? Warto jednak to wziąć sobie do serca i przemyśleć. Zobaczmy, jaką mamy następną kartę. No i mamy piątkę, no mamy 3, 4, 5, więc jakiś progres, no ja po prostu czuję, że będzie, mimo tego, że karty nie są pozytywne, tak wybitnie pozytywne, no piątka mieczy jest średnio pozytywna. No myślę, że tutaj uważajcie naprawdę przy każdym kontrakcie, czytajcie to 10 razy, no bo możliwe, że ktoś Was zrobi w konia i będzie Wam się wydawało, że złapaliście kogoś tam za nogi, czy tam za kostki, nie wiem jak to się mówi, a na tym się ostro przejedziecie i zostaniecie po prostu na lodzie. Więc uważajcie przy każdym po prostu kroku biznesowym, jeżeli chcecie coś podjąć, to naprawdę 2 razy przeczytać, 3 razy przeczytać, upewnić się, że to jest wszystko zgodne z prawem, zgodne ze wszystkimi normami, żeby nie było później zdziwienia, że to, nie wiem, wy musicie coś pokryć, jakieś koszty, albo że dostajecie o połowę mniej pieniędzy niż było zaplanowane. Nie dajcie się oszukać absolutnie, bo tutaj mogą się pojawić jakieś oszustwa. Pamiętajcie, że ludzie są cwaniakami i bardzo dużo osób chce się po prostu dorobić, więc Dodatkowo, wiecie, miecze są bardzo często utożsamiane z prawem, więc jak tutaj no, ta piątka mieczy się pojawia, bardzo bym uważała, naprawdę bardzo, bardzo bym uważała. No i tak jak Wam powiedziałam, czytała 10 razy wszystko, co podpisuję. Mam nadzieję, że no, będziecie po prostu mieć to na uwadze gdzieś tam z tyłu głowy, żeby nikt Was nie zrobił w konia po prostu. No. Tak to widzę, moje drogie bliźniaki. Pamiętajcie o tym wszystkim i uważajcie na wydatki, żeby też nie przesadzić, bo później może być krucho, może być cienko. No dobrze, teraz przejdziemy sobie do czytania na uczucia, więc zobaczmy, jak to wygląda. Więc sprawdźmy, jak to wygląda, moje drogie bliźniaki. Mamy pierwszą kartę i mamy tutaj Królową Mieczy. Królowa Mieczy jest generalnie właśnie utożsamiana ze znakami powietrznymi, czyli między innymi właśnie bliźnięta. No myślę, że generalnie Wy będziecie czuć się dość pewni siebie i obojętne jakie rzeczy będą się działy, Wy naprawdę będziecie optymistycznie do wszystkiego podchodzili, ale też analitycznie. To jest naprawdę tak, może racjonalnie bym powiedziała? No chyba to jest takie najlepsze określenie, tak połączenie optymizmu i analitycznej postawy, to taki racjonalizm generalnie. I myślę, że będziecie uważali, myślę, że naprawdę będziecie patrzyli na każdą stronę medalu, tak żeby się nie przejechać. Taka uważność wszędzie będzie się pojawiała, ale to tylko dlatego, że Wy po prostu w jakiś sposób pamiętacie Wasze właśnie poprzednie błędy, poprzednie sytuacje, że się przejechaliście na czymś i tak dalej i absolutnie nie chcecie tego powtarzać, po prostu nie ma takiej opcji i myślę, że Wam to się uda. Myślę, i jakby trzymam za Was mocno, mocno kciuki. Dodatkowo szczególnie, że na przykład w czytaniu na pracę był poruszony temat właśnie tego, że czasami ktoś chciałby Was zrobić w konia. Tak tutaj ta Królowa Miecz pokazuje, że no niech się ktoś postara po prostu, bo Wy naprawdę macie głowę na karku. No. Zobaczmy, co mamy dalej. No i mamy oczywiście <laughs> cudownie mojego ulubionego maga. No on też Wam pokazuje, że no jest siła i absolutnie nie ma po prostu możliwości, żeby Was oszukać. Jeżeli ktoś Was oszuka, to albo musi to być naprawdę misterny plan, albo po prostu przypadek, zrządzenie losu, jakieś szczęście, łut szczęścia u tej osoby. No Wy raczej jesteście bardzo, no macie po prostu oczy dookoła głowy, bardzo czujni, no i pewni siebie przede wszystkim. Jeżeli coś Wam się nie podoba, to tak samo jak i Królowa Mieczy, jak i Mag, oni tutaj po prostu mówią bezpośrednio, prosto z mostu, nie ceregielą się, mi się to nie podoba. Tak opinia i te sprawy, wyrażanie swojej własnej opinii jest jak najbardziej u Was na miejscu i Nie będziecie się ceregielić. Zobaczmy, co mamy dalej w takim razie. I mamy trójkę kielichów. Możemy tutaj spodziewać się właśnie jakichś takich różnych, właśnie chciałam powiedzieć spędów rodzinnych, ale jak najbardziej, no tak. Dużo spotkań towarzyskich i Wy jesteście chyba w takim nawet nastroju, chciałabym powiedzieć, bo Wy naprawdę będziecie zadowoleni z tego, że możecie gdzieś wyjść, że możecie się z kimś spotkać, że ktoś coś proponuje, że coś się zaczyna dziać i Wy naprawdę jak ryba w wodzie właśnie w tym miesiącu. Dużo takich sytuacji może wyniknąć i czasami nawet z Waszej inicjatywy, czasami częściej, ale generalnie właśnie spotkania międzyludzkie są Wam bardzo, bardzo potrzebne i myślę, że będą Wam służyły, no bo będą też pobudzały Waszą pewność siebie, będą pobudzały właśnie Wasz intelekt, bo różnego rodzaju debaty będziecie prowadzić po prostu ze swoimi znajomymi albo z osobami, których jeszcze nie znacie. Więc myślę, że naprawdę jest tutaj, będzie co robić po prostu, będzie co robić w tym grudniu. To będzie dla Was bardzo ciekawy miesiąc. Myślę, że nie jakiś wybuchowy, wybojowy i tak dalej, ale generalnie bardzo ciekawy, poszerzający horyzonty. Myślę, że naprawdę będzie fajnie. Więc dziękuję Wam bardzo, moje drogie bliźnięta. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia!